Cześć moi drodzy. Dzisiaj taki temat, dlaczego choroba wraca. Nagrywam to dlatego, że chciałam poruszyć pewne zjawisko, które obserwuję w ostatnich kilku tygodniach, kilku miesiącach dość często. I na wstępie od razu powiem, że jest to jedna z bardzo wielu przyczyn, dlaczego choroby mogą wracać. I oczywiście styl życia, żywienie, sen i tak dalej, to wszystko jest bardzo ważne. Ale dzisiaj chciałam się skupić na innym zjawisku, które jest równie ważne i które warto zaadresować, czy też warto zastanowić się nad tym, czy przypadkiem u nas nie ma tego problemu. Jest to problem taki, można powiedzieć, natury bardziej psychobiologicznej, a nawet możemy to nazwać jakimś takim podświadomym programem, który aktywowany może sprawiać, że choroby zaczynają wracać. I mam tutaj na myśli w zasadzie wszystkie choroby, nie tylko choroby nowotworowe, chociaż ja głównie pracuję z pacjentami onkologicznymi, ale też choroby autoimmunologiczne, czy nawet takie często nawracające przeziębienia, infekcje, grypy. Jeżeli Wam się pojawiają, to też warto nad tym aspektem się zastanowić. I już tłumaczę, o co chodzi. Otóż, jeżeli często chorujesz albo boisz się nawrotu jakiejś choroby typu choroba nowotworowa, choroba autoimmunologiczna, a być może masz właśnie nawrót choroby i zastanawiasz się, co może być przyczyną, to jedną, podkreślam, jedną z przyczyn może być to, że masz zakodowane w swojej podświadomości pewne korzyści związane z tą chorobą. I warto zadać sobie takie pytanie, jeżeli chorujecie, jaka potencjalna korzyść może być związana z pojawieniem się choroby? Albo jeżeli obawiacie się na przykład nawrotu choroby, to też warto zadać sobie takie pytanie i ja zaraz to rozwinę, na czym to polega. Oczywiście my mamy bardzo dużo takich konfliktów psychobiologicznych, które są związane z pojawieniem się pierwotnej choroby, czy takiego jakby pierwszego rzutu choroby. I dzisiaj nie będę na ten temat mówić, ale też chcę o tym wspomnieć, że jakby tych konfliktów tam jest bardzo dużo i jakby każda choroba może być programowana przez inny rodzaj stresu, inny rodzaj odczucia i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli już choroba wraca, to może być to związane z tym, że przy pierwszym rzucie choroby mieliśmy pewne korzyści, a ja bym się nawet cofnęła troszeczkę dalej i pogrzebała jeszcze w okresie wczesnego dzieciństwa, czy tam przypadkiem w podświadomości ten program nie został w jakiś sposób zapisany. I jakie my możemy mieć korzyści z choroby? Oczywiście też na wstępie powiem, że nikt z nas świadomie nie myśli sobie, ale fajnie było być chorym, chcę mieć ponownie nowotwór, prawda? Czy znowu bym chciała chorować na chorobę autoimmunologiczną, mieć jakiś rzut SM? Absolutnie nikt tak świadomie raczej nie myśli. Aczkolwiek Jeżeli chorując mieliśmy pewne korzyści i te korzyści były związane z tym, że pewne nasze aspekty nie zostały w nas zaopiekowane, to może być tak, że nasza podświadomość będzie robić wszystko, żebyśmy do tej choroby wrócili. I ta podświadomość, ona też może nam bojkotować w pewien sposób różnego rodzaju zmiany związane oczywiście z żywieniem, stylem życia, bo bardzo dużo osób ma tak, że wie, co robić, wie, jak zmienić swoje żywienie, wie, że powinno się uprawiać jakiś na przykład sport, czy ćwiczyć nawet umiarkowanie. Niby każdy to wie, a często jest tak, że my tego nie robimy i to też oczywiście może mieć związek z, zazwyczaj ma, nawet bym powiedziała, związek z podświadomymi programami. Ja Wam podam kilka przykładów też i to są takie przykłady dosłownie sprzed 2-3 tygodni, które miałam w swojej praktyce zawodowej. Sama u siebie nawet zaobserwowałam pewien program, co jest ciekawe, też związany z takimi podświadomymi różnymi rzeczami. Ale na czym to polega? I teraz tak, może być tak, że na przykład w dzieciństwie doświadczałeś przykrych sytuacji ze strony swoich rówieśników. I w takich sytuacjach, oczywiście to też jest pewien program psychobiologiczny, jeżeli nie chcemy z kimś przebywać w jednym miejscu, no to też mogą się aktywować różne programy prowadzące na przykład kończące się przeziębieniem czy infekcją na przykład dróg oddechowych. Ale dziś nie o tym. Może być tak, że bardzo nie lubiłaś chodzić do szkoły, bo niezbyt dobrze dogadywałaś się z rówieśnikami. I w momencie, kiedy pojawiała się choroba, w tamtym czasie, jakieś przeziębienie, infekcja, doznawałaś ulgi, dlatego że nie musiałaś przebywać w tej szkole, prawda? I Twoja podświadomość, Twój umysł skojarzył chorobę z pewnego rodzaju spokojem wewnętrznym. Nie muszę przebywać z tymi ludźmi, prawda? I może być tak, że w życiu dorosłym, jeżeli ten program nie jest w jakiś sposób przepracowany, a mało kto pracuje, dopóki coś się nie wydarzy, jest sytuacja w pracy, w której doświadczasz być może mobbingu. Ktoś, jakaś koleżanka, szefowa być może, co gorsza, źle Ciebie traktuje. Oczywiście to też może być tak, że my w życiu dorosłym mamy trigger na pewne zachowania, który jest powiązany z tym, co się działo w dzieciństwie. Czyli na przykład reagujemy nieproporcjonalnie, emocjonalnie na jakieś uwagi skierowane do nas, prawda? I jest taka sytuacja i ona się powtarza, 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 powtarza. No i oczywiście nic się z tym nie robi i pojawia się choroba, jako oczywiście skojarzenie, że okej, w dzieciństwie choroba uwalniała mnie od tych dzieci, które się nade mną znęcały, więc teraz rozwiązaniem biologicznym jest również choroba, żeby nie doświadczać mobbingu w pracy, prawda?
No i załóżmy, że uda się przejść leczenie. Oczywiście to leczenie trwa jakiś czas, często nierzadko parę miesięcy, rok, czasem 2 lata. No i trzeba wrócić do pracy. No i wracasz do tej samej pracy z tą samą szefową, nie wprowadzając żadnych zmian związanych z przepracowaniem tego programu. Nie pracujesz z dzieckiem wewnętrznym, nie zmieniasz swojego zachowania wobec tej szefowej, nie uczysz się stawiać granic i tak dalej, i tak dalej. No i za jakiś czas jakie będzie rozwiązanie na ten sam konflikt? Myślę, że każdy zna odpowiedź. Oczywiście nie zawsze musi być to związane z mobbingiem, z szefową, czy też z dręczeniem w dzieciństwie. Może być tak, że generalnie choroba się kojarzy z pewnego rodzaju odpoczynkiem, ulgą. I to może być tak, że na przykład byłaś bardzo ambitna w dzieciństwie i bardzo dużo się uczyłaś, miałaś najlepsze oceny i w momencie, kiedy już czułaś duże przebodźcowanie, przestymulowanie, zwłaszcza jako osoba wysoko wrażliwa jeszcze dodatkowo, to w momencie, kiedy chorowałaś, miałaś spokój, prawda? Albo miałeś spokój. Być może nie lubiłeś się za bardzo uczyć, to też może iść w drugą stronę oczywiście. No i pojawia się, prawda, infekcja w dzieciństwie i nagle tydzień laby. Możesz grać w gry całymi godzinami, po nocy oglądać filmy, a mama jeszcze przynosi Ci obiadek, leki i opiekuje się Tobą, czyli leżysz tydzień, dwa, nic nie robisz, prawda? No i co może się zaprogramować oczywiście w podświadomości, że choroba jest rozwiązaniem na nadmiar obowiązków. No i w życiu dorosłym znowu bierzesz na siebie nadmiar obowiązków albo znowu idziesz do pracy, której nie lubisz i tam nie chcesz spędzać zbyt, zbyt wiele czasu, a masz jakieś projekty, które Cię do tego zmuszają. No i co będzie rozwiązaniem? Podświadomość kojarzy chorobę z ulgą, z czasem dla siebie, prawda? I ja mam sporo takich klientek, które nawet lubią swoją pracę, ale przykładowo chorowały na nowotwór i miały załóżmy rok urlopu. No i przez ten rok co? Nie muszą robić nic, mają urlop, mogą gotować sobie zdrowe obiadki, mogą medytować, zaczynają robić różne rzeczy dla siebie. Zaczyna im się to życie podobać, dlatego że zmieniają bardzo dużo, ale to są takie, wiecie, głównie zmiany związane ze stylem życia, bez pracy z podświadomością, tylko właśnie zmiana, tylko i aż, zmiana żywienia, suplementacja, medytacje, spacery po lesie codziennie. No i nagle po roku czy po dwóch trzeba wrócić do pracy. A często też osoby, które chorują na nowotwór, ale dużo takich zmian związanych ze stylem życia wprowadzają, czują się całkiem nieźle w trakcie tej choroby, mimo że mają to leczenie, które trochę je osłabia, czują się bardziej zmęczone, ale mimo wszystko nie znoszą tego leczenia jakoś bardzo, bardzo źle. Tak, żeby mózg skojarzył leczenie, że to jest coś takiego bardzo traumatycznego. No i powstaje Ten sam program, który być może był wcześniej zakodowany w dzieciństwie, że w trakcie choroby to ja mam taki luz, taką wolność, mam mnóstwo czasu dla siebie. I później trzeba wrócić do pracy. I nawet do pracy, którą się lubi, ale znowu trzeba zmienić cały jakby swój styl życia, czyli trzeba przeorganizować swój czas wolny. Nagle okazuje się, że codziennie 8 godzin, czasem 9-10, jak są dojazdy dalekie, musimy spędzać w pracy. Nie mamy czasu na medytację aż tak bardzo. Nie mamy czasu na zajmowanie się sobą, na gotowanie. Trzeba to wszystko mocno przeorganizować. No i co się często pojawia? Chęć tego, żeby odpocząć. Pojawia się potrzeba wręcz zaopiekowania się sobą. A co jest w podświadomości zapisane? No przecież miałaś tak przez cały rok chorując, prawda? Więc to jest jakby kolejny program. Jeszcze inny program może być taki, że chorobę kojarzysz po prostu z opieką. I być może w dzieciństwie twoi rodzice byli niedostępni emocjonalnie, bardzo chłodni, zapracowani, ale w momencie, kiedy chorowałaś, opiekowali się tobą. To był jedyny być może moment, w którym mama sprawdzała, czy się dobrze czujesz, rodzice pytali, czy wszystko dobrze, biegali koło ciebie, przynosili herbatki i tak dalej. No i idziesz z taką niezaopiekowaną potrzebą, jakby z potrzebą tej opieki, której nie dostałaś w życie dorosłe i nagle okazuje się, że wchodzisz w relację z podobnym partnerem jak twoi rodzice, chłodnym emocjonalnie, niedostępnym, który się tobą nie opiekuje. Do tego masz być może dwójkę dzieci, pracę na etat, nie masz czasu dla siebie i bardzo mocno odczuwasz brak opieki. Pojawia się choroba i partner zaczyna się tobą opiekować. Twój umysł kojarzy chorobę, od razu jakby aktywuje się ten program z dzieciństwa podświadomy, że znowu mam opiekę, prawda? No i co się później dzieje? Zdrowiejesz, leczysz się, guzy nowotworowe znikają, czy choroba autoimmunologiczna się cofa albo wprowadza się w remisję. No i znowu partner idzie do pracy, przestaje zwracać na ciebie uwagę, potrzeba jest niezaopiekowana. No i jak to się może skończyć, prawda? I jeszcze jest jeden taki program, który zaobserwowałam i on jest związany z sylwetką. I też często jest tak, że jak ktoś choruje na nowotwór, nie ma apetytu, ma jakieś mdłości, traci wagę, prawda? I miałam takie sytuacje, takie klientki, które miały całe życie problem z nadwagą, ale w trakcie choroby onkologicznej uzyskały swoją idealną wagę. Dzięki temu, że miały słaby apetyt, miały mdłości, jadły bardzo mało. No i później choroba się kończy, wracają stare nawyki, wracają te same produkty w nadmiarze, waga idzie w górę. No i nagle klientka myśli, ale fajnie byłoby mieć znowu taką wagę, jak byłam chora. Znowu wrócić do tej szczupłej sylwetki.
No i w podświadomości jest program, prawda? No, żebyś dostała tą wagę, no to znowu musisz być chora, prawda? Więc zwracajcie uwagę na to, proszę Was, czy przypadkiem nie macie zakodowanych w podświadomości tego typu programów. Można to robić poprzez jakąś taką na przykład autohipnozę, stan relaksacji, w którym szukacie tych powiązań. Czasem sama świadomość nawet wystarczy, jeżeli sobie przypomnicie różne rzeczy. I to jest naprawdę coś, co uważam, że każdy powinien sobie zadać takie pytanie. Jakie korzyści mam, będąc chorą? Ja na przykład zaobserwowałam u siebie coś takiego niedawno, że w przeszłości, jak miałam za dużo pracy, oczywiście sama sobie tą pracę nakładałam na siebie i pracowałam czasem po kilkanaście godzin dziennie przez kilka dni i czułam się już totalnie przebodźcowana, to pojawiała mi się choroba. I ja też kojarzyłam tą chorobę z dzieciństwem, kiedy ja byłam dość taką osobą też dość ambitną, chciałam mieć jak najlepsze oceny, też nie dogadywałam się zawsze z rówieśnikami i ta choroba mi też się kojarzyła z takim luzem, z takim czymś, wiecie, odpoczynkiem, że nie muszę nic robić. Oczywiście, jeżeli ktoś pracuje na działalności, to tak nie działa i nie można sobie wziąć L4, nie można sobie przez tydzień leżeć, ale program jest ten sam, wiecie, a program on nie ma być logiczny, on po prostu się odpala. To jest coś, co działa jak automat, jak taki autopilot. Także zdanie sobie z tego sprawy sprawia, że my możemy zmienić swoje zachowanie, możemy zmienić swoje nastawienie do różnego rodzaju stresorów i możemy przeorganizować swoje życie tak, żeby już tego nie doświadczać. Możemy dać sobie też to, czego nam brakowało być może w dzieciństwie. Także to jest takim kluczem do tego. Czyli jeżeli zidentyfikujesz u siebie takie programy, to co robić, żeby ta choroba nie wracała? No pierwsza taka rzecz to jest przede wszystkim świadomość tego, że tak może być. Zidentyfikowanie tych programów, które były w dzieciństwie, to jest jakby pierwszy etap. Drugi etap jest taki, że nie prowokuj tych samych sytuacji w swoim życiu, czyli jeżeli przykładowo pracowałeś wcześniej w korpo i to też takiego klienta mam, z którym rozmawiałam dosłownie 2-3 dni temu na temat wznowy choroby nowotworowej. Tam była taka sytuacja, że klient był chory na glejaka i udało się wyzdrowieć i wcześniej pracował w korpo. Bardzo nie lubił tej pracy w korpo, zresztą on ma taką bardzo wrażliwą, czwórkową osobowość, która się nie nadaje kompletnie do pracy w korpo. No i wyzdrowiał z tego nowotworu, miał operację, przeszedł leczenie, zmienił dietę na zdrowszą. No i nagle wróciły mu stare programy. Zaczął imprezować, no i znowu zaczął pracować w korpo. Znowu zaczął się stresować, czyli tak naprawdę, zobaczcie, wyzdrowiał, ale nie zmienił kompletnie zachowania. Mało tego, wszedł w tą samą sytuację, która była dla niego bardzo stresująca. Okazało się, że ma małą wznowę.
I identyfikacja tych programów, porozmawianie na temat jego osobowości, jego takiej jakby ścieżki rozwojowej, tego, co jest dla niego dobre, no sprawiło, że mam nadzieję, już kolejny raz nie wejdzie w te same programy, nie wejdzie w te same schematy. Ale jakby no trzeba sobie zdać z tego sprawę przede wszystkim i nie doprowadzać do takich sytuacji, które będą Ci się kojarzyły z tą sytuacją, która mogła doprowadzić do choroby. Czyli jeżeli nie lubisz swojej pracy, nie wracaj do niej po zakończeniu leczenia z jakiejkolwiek choroby. Jeżeli jesteś w toksycznej relacji, to po tym jak odzyskasz siły, myśl nad tym, żeby albo ją jakoś naprawić, jeżeli się da, albo po prostu się pożegnać z osobą, która nie jest dla Ciebie dobra. I jeżeli, nie wiem, wchodzisz w jakieś takie sytuacje konfliktowe, to po wyleczeniu nie wchodź w te same sytuacje konfliktowe. Więc jakby to jest jedna rzecz, tylko ona też nie rozwiązuje problemu. To, co rozwiązuje problem w dużej mierze, to to, żeby dostarczyć sobie tego, czego brakowało w dzieciństwie. Czyli jeżeli masz potrzebę opieki, zaopiekuj się sobą, zadbaj o siebie, daj sobie bezwarunkową miłość, pracuj z dzieckiem wewnętrznym. Jeżeli brakuje Tobie czasu, to popracuj nad organizacją czasu. Może idź do jakiegoś psychologa, coacha, kogoś, kto Tobie podpowie, przeczytaj kilka książek na temat organizacji czasu. To też może być bardzo pomocne. Jeżeli doświadczasz jakiegoś mobbingu, naucz się stawiać granice. Naucz się negocjować być może z osobami, z którymi pracujesz, jeżeli nie pracujesz na własną rękę. Także jakby takim najważniejszym punktem jest to, żeby w obliczu, kiedy życie postawi przed nami taką samą sytuację, po prostu inaczej zareagować, nie stresować się tak, nie brać wszystkiego do siebie, nie przeżywać, nie dusić emocji, nie włazić w coś, co nie jest dla Was dobre, tylko zmienić swoje zachowanie. Także dzisiaj taki temat, myślę, że dość ciekawy i naprawdę warty do zaadresowania, dlatego że ja to w swojej pracy obserwuję bardzo, bardzo często i oczywiście zmiany w stylu życia, zmiany w żywieniu, wysypianie się, te wszystkie rzeczy takie lifestyle'owe, one są bardzo ważne, ale to może być niewystarczające, jeżeli ciągle wchodzisz w ten sam program podświadomy, podkreślam podświadomy, który może być związany z chorobą. Także tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.